Cześć widzowie, to znowu ja, Qaro, i chciałabym powiedzieć, że macie dostęp do zakupu mojego. Właśnie zrobiłam taki swój egzemplarz, to jest moja pamiątka i to są wszystkie moje kolorowanki do, do obejrzenia z Minecrafta, więc, więc kupujcie, zamawiajcie, bo jeszcze, bo jeszcze będzie takich dużo. Oczywiście w innych kolorach to będzie, więc proszę się nie martwić, będzie różne, ale te same kolorowanki. Dobra, teraz przejdźmy do sedna i, i włączmy sobie, znaczy stwórzmy sobie nowy świat. Nasz nowy świat się będzie może nazywał może Qaro, no świat Qaro, dobra. H, A, R, gdzieś R, o tu. O, świat Qaro. Network Qaro, dobra. Dobra. Będzie się... O, tu jest zombie pigman pisze. Chyba nie widzicie, bo... Albo widzicie, no nie wiem. Nie wiem, czy widzicie, ale dajcie znać. Ciu, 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 ciu. Ściąga się, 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 się. Ściąga się. O, Spider SWAT attack to drugi day u was o attack ten. Moja gasmora stuff? Co? Co? Co to jest? Eating cake pork chops. Give us more uset did tol for three. No i no niech się już ściągnie w ogóle, no. To jest nudne. O matko. If an animal może dwadzieścia blocks. dwadzieścia blocks. Obsidian and only with and diamond pixele. Przecież to są łatwe rzeczy do zapamiętania. Każdy to wie. Jejku Minecraft, co cię popiera czy co? Po co takie rzeczy do mnie piszesz? Przecież ja to wiem. No single, bucket o lava? No matko, idzie uzbierać sto bloków? Tego nie widziałam. Hej, cztery je? Co to jest? Zombies and szkieletos, y, atak, y, water? Nie wiem. Dobra, czekamy mordeczki.
Dobra. No zaraz się ściągnie, ściąga się w Minecrafcie jeden. No jejku, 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 jejku. Czemu to się nie chce ściągać? No nie wiem. Ale możemy sobie stworzyć nowy światek. A jutro be- będziecie obserwować moją chatę. Ja, ja wczoraj, kiedy, kiedy was nie było, bo ja w osobności sobie grałam. Wiecie co? Znalazłam Endermana, który chyba mi się zdaje zabierał gravel. Dziwny, bardzo dziwne. Widzieliście kiedyś Endermana, który wam zawier- zabierał gravel? Który trzymał gravel? Ja chyba nie, ale wy? Napiszcie w komentarzach, czy widzieliście Endermana, który wam zabierał gravel. Dobra. Ściąga się. <laughs> Uuu, ściągaj się, ściągaj. No muszę trochę ponaciskać, żeby się to ściągnęło. Bo to nie chce się ściągać. No jejku, ściąga się, bo nie wytrzymię. O matko, poczekam se.
Starziki perfekt jeszcze ją.
Dobra, do... Ile to minut trwa, jejku? Cztery minuty. O, co to jest?
Perfekt.
U, u, nie, nie, nie. Nie, lawa. Dobra. Ale widzieliście, jak stałam przy lawie? O, dobra. Okej. Dobra. O, to jest mogę. Trzy owieczki akurat. Muszę szybko zabrać drewno. Szybko. Niech się ścinaj, ścinaj, zanim owce uciekną. Szybko, szybko. Szybko. Muszę łóżko. Muszę łóżko. O, koniś. Wow. Trzy owie, znaczy dwie owieczki. Muszę się... No nie, nie chciałam tego włączyć. Crafting table. No oczywiście, że crafting table. Co mam innego? Pyk, pyk, pyk. Robię crafting. Dobra, tu postawimy. Robimy miecz. Akurat dwa miecze, trzy miecze. Dobra, kto to ścina trawę? A ty kurczę. O nie, sama wpadła, nie. Wpadłam w pułapkę kurczaka. No, pułapka kurczaka. Owieczki! Haha, dobra. Muszę mieć łóżko, łóżko. Uuu, wow. O nie, to jest dom.
Muszę być na dalej, jak to jego do... Jak tego domu, ja się strasznie tego boję tam. Tamtego domu. Tam są, tam są niebezpieczne stworzenia normalnie. Tacy, tacy szary ludziki z siekierą. Powiedzcie mi, jak oni się nazywają, coś B, D, D, no, no, nie wiem, nie wiem. Ale powiedz, jak tam ci z domu szare ludziki z siekierą się nazywają. Mu powiedzcie. Ja się tego strasznie tam domu boję. Bez broni żadnej, takiej specjalnej. Ale musimy sobie poradzić w dziczy. Na razie. Dobra, teraz musimy zrobić łóżko. Dobra, mam łóżko, jest. Juhu, jest. Może wejdziemy na górkę sobie. Tam, tam na górkę. O tam, gdzie pokazuję. Widzicie? Jaka ta góra wielka. Jezu. Nie wiem, czy dam w ogóle wyjść. No nie wiem. Dobra, ale idziemy.
A skąd ty łopaty
Hop, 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 hop.
Matko jedyna.
Dobra, jestem.
Ja miałem sześć, to będzie sześć, tak będę będzie byłem.
Nie no, muszę się czymś podsadzić. Ale jak wyjść na tą górę? Wejść znaczy. Hu. Dobra. Jesteśmy, wchodzimy na piętro wyżej. <laughs> Nie na piętro, tylko na schodki wyżej. Tak sobie będę wchodziła, wchodziła i wchodziła. Uff, dobra, jestem. Muszę się czymś podsadzić. No nie. Dobra, może pójdę tam na tą górkę. Chyba widzicie. Wow, tam jest ten dom. Ale jeszcze, jeszcze tego nie robicie. Już teraz zostawcie subika z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. Będzie bardzo miło. I teraz dalsza część naszego spotkania w Minecrafcie.
Trener, trener nie mógł jakiej kontroli zameldowanie.
Uuu. Ja się tamtego domu boję, ale, ale prosiłam was już przedtem. Powiedzcie w komentarzach, jakie tam ludziki są takie szare z siekierą.
Czego jest?
Coś, coś tam wiem o nich, ale nie pamiętam, jak się nazywają. Powiedzcie mi, ja się boję tamtego, ja, tamtego domu, tak nazywanego dworu leśnego.
Co?
Nie wiem, czy to tak się nazywa, ale dwór leśny chyba. No, dwór leśny to się nazywa, tak. Dwór leśny. Dobra. Idziemy. W ogóle mam mało mięska, więc muszę sobie zjeść. W ogóle mam mało mięska, więc idę coś polować. Tam jest jakaś łączka. Łączka kostna. <laughs> Nie no, łączka kostna. Skaczemy. No nie, znowu jestem głodna. Szybko muszę jakieś mięso zdobyć. Jakieś zwierzątko jedne. Proszę. Jedno. Tylko jedno zwierzątko. Oj, jest. Jest, jest, jest. Bogu dzięki. O, dwa zwierzątka. Lecisz na kolana, świnio. Dobra, jest. Ha. Teraz na jeden tajmik krowy. Chuja. Dobra. Na dwóch to było tajmach. Dobra. Idziemy. Już mamy mięso. Mięso mamy pod kontrolą. Ale mamy łóżko i to jest najważniejsze. Łóżko. Musimy tu znowu wykonać parkury i przejść. Właśnie tutaj muszę wejść jakoś. Dobra, mam jeden dircik do posadzenia. O, owieczka, wow! Ale...
Baranek szło.
Ha. Mam. Wejdę na górę. Dobra, chyba... W ogóle tu jest jakaś sawanna. O, tam są zwierzęta, okej. W ogóle musimy coś sobie zjeść. Trzymam miecz już w ręce. Ile tu jest zwierzątek, wow! Teraz na, dla ciebie, świnio. Dobra. Mamy świnkę, świnkę, świnkę. Świnio! Dobra, udało się. Ju! Co ty, co ty robisz, owco jedna? Nie wiedziałam, że owce tak umią. Ha, dobra. Trzy, dwa, jeden, hop. Ha, ha.
Dobra, mam już dwie wełny. Potrzeba mi jedna. U, raz, dwa, trzy. Yeah! Dobra. O, akurat celnęłam na świnkę. Jest.
Martin, gdzie jesteś?
Hu, hu, ja. O nie, o nie, świnio, świnio, świnio! Nie uciekaj, nie uciekaj! Ja się tobą mogę zająć. Dobra, jest. He, he, hej. Ha, dobra.
Bo ja się na piwie słyszę.
U, szara owca. Hu, hu, dobra.
I słyszę komputer idzie, albo nie, nie słyszę, ja nie.
W ogóle zobaczę coś. Dobra.
Zrób tego.
Jeszcze potrzebny mi jeden later, żeby zrobić sobie budki. Ale skórzane, nie za dobre. No, na inną zbroję mnie nie stać, co jest? Dobra, mam. Dobra. No musimy sobie zrobić jakąś ochronkę, przynajmniej najsłabszą. Dobra, mamy budki. Zakładamy. Dobra, ale fajnie wygląda w takich skórzanych budkach. Nie liczy się tylko ochronka, tylko że ładnie się wygląda. Dobra, mogę spłynąć wodospadem. Ui, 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 dobra, jest, jest, jest. Idziemy po ciebie, krówko. W ogóle, dobra. Już zachodzi słońce, muszę znaleźć jakąś powierzchnię do spania.
Książki.
Dobra, jest ta krówka. Dobra. To sobie postawimy łóżeczko, tylko musimy tą krówkę opatroszyć. Nie idzie jeszcze spać. Dobra. Poczekam tu sobie z łóżeczkiem.
Ona ponoć starucha zwróciła.
Tutaj. Czekamy z łóżeczkiem.
Ja!
Jeszcze nie idzie spać. To już pora. Zaraz słońce zajdzie. Halo. Ja chcę tą owcę złapać. Łóżeczko, daj mi spać. No. Nie chce mi dać spać. Patrz, jaki cwaniak. No słońce już zachodzi. Daj mi łóżko. Dobra, idzie. Do jutra. Idziemy po owieczkę.
Padła w pisie, wziął po raz wisi, a same jasie zrobił.
Zaraz będzie koniec filmiku, tylko musimy odszukać tą owieczkę. Chcę mieć owieczkę. Właśnie, chcę mieć owieczkę. O, tam są, dobra. Idziemy je złapać. O, świnko jest. Dobra. Ja w boczku. Uuu. Dobra. Idziemy w głąb lasu. Zaraz wrócimy oczywiście.
Idziemy po mięsko. Mięso? O, mięso weźmiemy. Zapomniałam o mięsie. <laughs> Dobra. Uj. O nie, tam jest znowu ten dom. Nie, ja chodzę w kółko. Dobra. Na hicie, jak jadła, nie? No, złapaliśmy. To będzie na koniec dzisiaj tego filmiku, więc pa!